Deser Mikołajek. Szybko, pysznie i bez pieczenia. Zaledwie z trzech składników. No dobra, może czterech. Potrzebujesz truskawki, ja mam mrożone, one się przez całą noc odmrażały. Jeżeli masz potrzebę, to dodaj do nich cukier. Ja bardzo lubię takie szybkie desery, bo nienawidzę czasu marnować w kuchni, a lubię sobie dobrze zjeść. Dlatego postanowiłam, że podzielę się z Tobą tym przepisem. Może wykorzystasz, a może robisz taki deser? Daj znać w komentarzu. Dobra, są już zblendowane. Do tych truskawek wlej pół litra rozrobionej i przestudzonej galaretki truskawkowej. Ja mam tutaj litr, ale wleję pół litra. Wymieszaj. I to należy teraz porozlewać do pucharków. Wszystko porozlewaj. Ja na razie tak ostrożnie leję, żeby każdy miał porówno, więc po dwie takie nabiereczki, a za chwilę będę ewentualnie dolewać. I teraz to koniecznie trzeba schłodzić, aby galaretka się stężała. Galaretka nam się już stężała, więc na górę trzeba dać bitą śmietanę. I ja wiem, że nikt nie używa śmietany w szpreju, ale ja dzisiaj użyję, bo naprawdę bardzo rzadko kiedy używam, a takiej w kartoniku do ubicia nie mam, więc będę się posiłkować takim czymś. Raz, nie zawsze, myślę, że przeżyjemy, nic nam się nie stanie, więc bez przesady.
Możesz sobie jeszcze czymś przyozdobić.
I tak się prezentuje gotowy deser Mikołajek. Zrobisz? Taki deserek jest szybki, pyszny, zrobiony dosłownie w chwilę, bez pieczenia. Wystarczy mieć tylko truskawki, galaretkę truskawkową, bitą śmietanę, tak jak mówiłam, nie mam takiej w kartoniku do ubicia, więc posiłkowałam się tą w sprayu. Oczywiście nie polecam jej na co dzień, ale raz na jakiś czas nie zaszkodzi. Więc wszystko w granicach zdrowego rozsądku.